Witajcie, z tej strony Joaś z Wybieram Zdrowo. Witam Was dzisiaj o poranku, jest godzina wczesnoporanna i mój nastolatek wybiera się do szkoły. W związku z tym przygotuję mu poranny jego soczek jeszcze przed podaniem śniadania. I dzisiaj zademonstruję Wam taki soczek, który będzie się składał, taki kubuś prawie można powiedzieć, który będzie składał się z banana. Banan, jak widzicie, ma tutaj taki śmieszny odcień na skórce, ponieważ ja tą skórkę wyszorowałam, ponieważ będziemy robili ten soczek razem ze skórką. Z racji tego, iż w skórce znajduje się bardzo dużo witamin, właściwie 80% witamin z banana znajduje się w skórce, a przede wszystkim potasu. Mój syn jakiś czas temu borykał się z problemami z arytmią. Podejrzewam, że to właśnie z braku jedzenia owoców i warzyw i tego potasu po prostu u niego nie było. Będzie to też marcheweczka, będą to jabłuszka z naszego rodzinnego ogrodu, dzikie jabłuszka, zerwane, niepryskane, zerwane własnoręcznie chciałam dodać, i gruszeczka. To wszystko wystarczy, żeby stworzyć dla niego przepyszny sok. Ja tutaj jeszcze skorzystam, weźmiemy nożyk i naszą, a nie, przepraszam, obieraczka dzisiaj nam nie będzie potrzebna, ponieważ wszystkie owoce i warzywa będziemy wykonywali ze skórką. I teraz tak, pokażę Wam, jak ja to robię w momencie, kiedy mamy banana, bo oczywiście pewnie wiecie o tym, że nie wyciśniemy soku z banana. Jest to po prostu niemożliwe, bo banan jest zbyt mączysty. Ale z skórki osobno już się da. I teraz jak my to zrobimy? Jak może wiadomo Wam z moich poprzednich filmów, Omega Sana EUJ-707, której będę używała, ma w swoim zestawie dwa sitka i jeden tak zwany wkład pełny. Do tego w takim razie, żeby zrobić sobie tutaj, przycisnąć sobie banana, użyjemy wkładu pełnego, czyli bez sitka. Tak? Nasz wałek ślimakowy jest już wewnątrz korpusu. Zakładamy wkład pełny, zakładamy końcówkę. Lewą ręką, ok, ale poszło. No i tutaj na ten moment nie będzie nam potrzebny pojemnik z pulpą i nie będzie potrzebne nam też sitko zewnętrzne, ponieważ zależy nam, aby całość tego owocu przemielonego wylądowała w pojemniku, a później razem wymieszamy, połączymy to z pozostałymi owocami. No i tak oto tym sposobem zaczynamy. Bardzo fajną rzeczą jest to, iż ten szklany pojemnik na sok jest na tyle duży, że możemy go podstawić pod obydwa wyloty, czyli zarówno wylot na sok, jak i pod ten wylot na miąższ, czy też na zmielone owoce, bo niektóre owoce, które potrzebujemy zmielić, mimo wszystko też gdzieś tam ten sok się wytrąca i wtedy może nam kapać właśnie tym wylotem sokowym, a w tym momencie ten szklany duży pojemnik ogarnia nam obydwa te wloty. Ok. I tak sobie banan sobie się przecisnął. Poczekamy jeszcze sekundkę. No dobrze, nic tu więcej już nie idzie. Ok, poczekamy, aż zatrzyma się nam silnik. Tutaj jest czysto, nic się nie osadziło. Wyciągamy tylko sobie w tym momencie nasz wkład pełny. To można sobie go troszeczkę tutaj oczyścić zewnętrzną stroną noża, żeby sobie tutaj nic nie zadrapać. No, ok. Kawałek przeznaczymy do mycia. I w tym momencie zmieniam wkład na wkład z dużymi oczkami, tak? Bo będę chciała przecisnąć sok z gruszki, a gruszka już jest dosyć mączysta. Ok, teraz sobie podłożę już zarówno tutaj ten pojemnik, jak i tym razem użyjemy sobie już siteczka, bo z gruszki potrafi wychodzić sporo piany i podłożymy sobie również pojemnik na pulpę. Dobrze, mamy tutaj naszą gruszeczkę. Ja obetnę jakieś takie tutaj, czy to jest jakaś część czarna, taka jakaś kropka czy coś, ale tak to gruszeczka pójdzie nam w całości. Ona jeszcze tutaj damy na ćwiartkę. Ok, dobrze. I wyciskamy gruszeczkę. Tutaj jeszcze troszeczkę banana się wydostało, więc ja pozwolę go sobie jeszcze z powrotem spróbować wykorzystać. Może się wymiesza teraz z tym sokiem z gruszki, troszeczkę witamin z tego banana jeszcze trafi nam do soku. Dobrze. Nie wiem, czy to widać. Gruszeczki trochę zostaje tutaj na sitku z takim gęstszym bananem jeszcze odrobinę. Ja używam tego sitka, ponieważ jak wiecie, no dzieci uwielbiają przede wszystkim soczek klarowny, żeby był bez żadnych farfocli wyczuwalnych. Dzieci muszą mieć to wszystko czyściutkie. Dlatego właśnie to sitko w takich sytuacjach jest niezbędne. Dobrze i dobrze, wymieniamy sobie po raz kolejny wkład. Tym razem, ponieważ została nam marchewka, może tutaj sobie pozwolę to jeszcze wyrzucić tu, ponieważ została nam marchewka i skórka od banana i jabłka, które są twarde, no to w tym momencie już przydałoby nam się korzystać z sitka o drobnych oczkach. Może tutaj pokażę, tak to widać tą różnicę. Tak. Okay. Zmieniamy siteczko.
Zakładamy końcówkę. No i co? I może Wam zademonstruję tutaj, co się wydarzy z tą skórką. Ja na razie nie wrzucam mu jeszcze codziennie całej skórki od banana, ponieważ chcę go przyzwyczaić stopniowo do smaku. Tak naprawdę nie wiem, czy ta skórka ma inny smak niż sam banan, ponieważ my jesteśmy akurat dzisiaj już szósty dzień na 7-dniowym detoksie sokowym, a ja z tą skórką dowiedziałam się tak naprawdę raptem 3 dni temu i zaczęłam praktykować, więc nie spróbowałam tego soku, bo mam swoje soki, poza tym zaczynam okno żywieniowe dopiero około godziny między 12 a 14, a sok robię rano, więc no nie miałam okazji spróbować, czy to zmienia smak i dlatego na wszelki wypadek boję się, żeby on mi tego soku nie odrzucił i tej skórki dokładam stopniowo coraz więcej każdego dnia. Dobrze. Banan ma miękką tą skórkę, więc spokojnie nie musimy się tutaj niczego obawiać, że Sana sobie z czymkolwiek nie poradzi, ponieważ poradzi sobie świetnie. Dobrze, skórka nam się gdzieś tam robi, nie będziemy robić pustych przebiegów. Marchewka. Jak już opowiadałam na którymś filmie, jeżeli ktoś już widział, tutaj w marchewce zazwyczaj jest ta zielona końcówka. No głównie dlatego, że od tego miejsca wyrasta jej zielona natka. Natomiast też jak tutaj zetniecie ten dzióbek, to widać dosyć mocno, że tutaj często jest taka zielona otoczka. Ja mam tu jeszcze taką drugą marchewkę, taką trochę większą, ciut brzydszą. O, akurat no tu zaraz, może w tej końcówce. Ta marchewka też właśnie nie zawierała jakoś szczególnie pestycydów, nie widać tutaj takiej zielonej obrączki. Tutaj troszeczkę, więc ja zetnę to jeszcze bardziej. Może zapalimy sobie dodatkowe światełko jeszcze. Będziecie widzieli. Być może lepiej widać. Jest taka, ale tu jest słabiutka, akurat nie ma już co ścinać. Ta marchewka była spoko, także... No i chrup. Marchewka bardzo fajnie, wdzięcznie zawsze daje się skrupać wałkowi ślimakowemu. Idzie soczek, widać tutaj, tak? Ten soczek nam wychodzi, widać jak wychodzi pulpa. Dobrze. I przyszła kolej na jabłuszka. Jabłuszka są malutkie, ale mimo to no w całości by nie weszły, chociaż ten otwór wlotowy jest duży. Ja je też rozcinam z tego względu, że ponieważ tak jak już mówiłam, to są jabłka dzikie, nie chciałabym, żeby nam się też trafił jakiś dziki lokator tutaj. Więc sprawdzam zawsze i patrzę, czy żaden robaczek tam nie zamieszkał, ponieważ w niektórych z tych jabłek, i to jest bardzo dobre ich świadectwo, takie robaczki bytowały. Tu widać ślady wydrążone po ich obecności, co tylko oznacza, można powiedzieć, że te jabłka są w tym momencie certyfikowane, są certyfikowane robakiem.
Bo jeśli nawet robak nie chce ruszyć jabłka, no to zbyt dobrze o jabłku nie świadczy. Natomiast te jabłuszka jak najbardziej budzą zainteresowanie robaków i to mnie tak właściwie naprawdę bardzo cieszy. Wiem w dodatku, skąd one pochodzą, znam źródło, wiem, że nie są pryskane, więc dodaję intencji jeszcze w tym momencie do mojego soku. Za każdym razem wyciskając go, myślę sobie, przynieś zdrowia mojemu synowi, daj mu długie życie w dobrostanie, daj mu dobrą kondycję, daj mu energię, radość na cały dzień. To jest bardzo ważne, żeby dzieci piły soki. Szczególnie teraz, w dobie tego jedzenia, które my mamy, które właściwie nie jest jedzeniem, tylko jest paszą. Mamy ostatnie jabłuszko. Ja się cieszę, że mój syn chociaż lubi te soki i ostatnio zaczyna się też coraz bardziej przekonywać do jedzenia warzyw na kuchni witariańskiej nawet. Zrobiłam mu niedawno pizzę. Na razie zaczynam z nim od takiej wersji po prostu keto, czyli staram się wyłączyć mu z diety wszelkiego rodzaju mączne potrawy. Dzisiaj na przykład też zapytał, czy może zjeść sobie kebab, ale od razu zapytał taki bez bułki na talerzu, albo ewentualnie tortillę. No to mu wytłumaczyłam, że tortilla jest również pszenna, tak samo jak i bułka, więc najlepiej byłoby, jeżeli już, to ten kebab na talerzu z warzywami. No i powiedział od razu ok, nie kłócił się, zgodził. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Widzę, że dziecko jednak też idzie za naszymi przykładami i że zaczyna rozumieć, co to jest zdrowe odżywianie i jak bardzo jest to ważne. Dobrze, ja tu jeszcze zawsze tak staram się jeszcze gdzieś tam tą piankę dodatkowo ogarnąć. To już to wyjmę, żebyście lepiej sobie wszystko widzieli, co nam się tu wyprodukowało. Dobrze, jeszcze gdzieś tam sobie przyciskam. Oczywiście żaden farfocel nam tutaj nie przejdzie, ale pianka jeszcze zamieni się na sok. Ok, zdejmiemy sobie tutaj to siteczko. Przemyjemy sobie łyżkę, bo wylądowała w zlewie, chociaż zlew był czysty, bo był umyty po myciu warzyw. Dobrze, i tutaj mamy, widzicie, ten gęsty banan. Ok. Ja do tego celu, żeby go sobie ładnie połączyć, ładnie rozbełtać, używam na przykład takiej trzepaczki z kulką. I ta kulka już tu w środku też robi robotę. Ja sobie to zdejmę, żeby mi nie wpadło do soku, bo będzie krzyk o te grubsze kawałki.
I taki oto poranny kubuś jest przygotowany dla mojego kochanego syneczka. Ok. Mhm. Proszę bardzo. Taki oto piękny, pyszny soczek. Miłego poranka wszystkim życzę, owocnego dnia. Pa, pa.